Siemaneczko ludziska, z tej strony Miki, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Mikusiowych Opowieści. Dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się żniwami, więc już sobie wsiadamy naszego dominatorka i lecimy na pole. A w międzyczasie poruszymy kilka właśnie takich tematów teraz, między innymi bieżących, czy też właśnie takich, bym powiedział, które się wydarzą w najbliższym czasie. Po pierwsze chciałem właśnie powiedzieć, że zaczniemy od spraw najważniejszych. Proszę was bardzo. Otóż zacznijmy od tego, że Kielce, Agrotech Kielce, piątek 17, już niebawem za 4 dni widzimy się. W godzinach, tak powiedzmy, no porannych będziemy tak od okres 10, pewnie do 11, no do późna, tak, zobaczymy, do której tam staniemy, ale na pewno w piątek. I tutaj ważną właśnie teraz kwestię poruszę sprawę. Ktoś pytał, czy jakieś spotkanie robimy na jakimś stoisku, coś w tym stylu. Nie, my takiego czegoś nie robimy, po prostu będziemy po całych targach sobie normalnie chodzić, będzie można nas spotkać. Jak najbardziej podbijajcie, zapraszamy i tak dalej. Więc teraz jeszcze powiem może kto jedzie, bo jeszcze ktoś może nie wiedzieć. Otóż będę jechał na pewno ja, Kaziu, Mati. Co do Bernata na 99%, ponieważ on ma akurat w piątek odstawę świń i nie wiadomo jak to wyjdzie, czy do końca tam da radę się ogarnąć z tym wszystkim, ale postaramy się, żeby też był Bernat. Niestety Żaba ani Goły nie dadzą rady pojechać, gdyż tam no, mają ważniejsze sprawy. No jednak wiosna już, słuchajcie, powoli zaczyna się, więc też no, nie każdy ma czas i trzeba też to oczywiście zrozumieć. Więc chłopaków tam właśnie może nam zabraknąć, ale nasza czwórka powinna się jak najbardziej pojawić właśnie w piątek. I od razu uprzedzam, że nie w inne dni, sobota, niedziela nas nie będzie. Po prostu w tym roku jedziemy w piątek i tyle, tak? Więc no, to taka sprawa najważniejsza chyba na tą chwilę. Kolejna bardzo ważna sprawa teraz, proszę was bardzo. Nie wiem teraz, jak będzie z regularnością filmów na kanale. Co to znaczy? To znaczy, że filmy po prostu mogą się niestety nie pojawiać teraz codziennie. Mogą się nie pojawiać co 2 dni, mogą być na przykład co 3 dni. Nie wiem jak to ogarnę, ponieważ teraz, słuchajcie, wiosna, wiosna w pełni. Doszło mi trochę ziemi do obrabiania, bo jakieś jeszcze 20 hektarów muszę obrobić, więc trochę jest roboty. Trzeba to wszystko jeszcze tam zaorać, uprawić, zasiać, więc naprawdę roboty jest sporo, bo pola, które właśnie teraz będę obrabiał, niestety od żniw nie były wcale ruszane, więc jest tam ryżysko i tak dalej, no więc roboty naprawdę przede mną masa. No tym bardziej, że wiadomo, że po szkole, jak się wraca o tej 15, to dużo nie da rady porobić i właśnie tego czasu nagrywania te odcinki może być trochę mniej.
Ale no niestety na to nic nie poradzę, tak będzie pewnie przez najbliższy miesiąc, najbliższy marzec, bo trochę podejrzewam, że mi to wszystko zajmie to ogarnięcie, więc jakby czasem odcinków nie było albo byłyby co 2 dni, to przepraszam serdecznie, ale na pewno wiem, że marzec będzie miesiącem, który no będzie dużo, dużo pracy mnie kosztował, więc wybaczcie, jakby mi zabrakło czasu na jakieś nagrywki, no ale co zrobić, ale za to na pewno vlogi będą, tak? Vlogów nam nie braknie, bo vlogów będzie pełno. Vlogi będą na kanale Miki GoPro się pojawiały, tak jak to było wcześniej, tylko teraz pierwsze właśnie dwa vlogi pojawiły się właśnie na Miki Games, ale to tylko dlatego, że po prostu miałem małe problemy z tamtym kontem, a nie chciałem jakoś zwlekać długo z tymi vlogami, to mówię, a walnę sobie na ten kanał i też wam się chyba przyjemnie oglądało, więc no, dużej straty nie ma, ale powinny się pojawiać właśnie na Miki GoPro. To by było z takich ważniejszych spraw, które musiałem poruszyć na pewno na teraz to wszystko. Kolejna sprawa. Ostatni odcinek z nowej serii wam przypadł do gustu, więc bardzo fajnie właśnie tam z Kaczorem i z Krzychem. Tyle, że były ścinki na tym odcinku, tak. Prawdę mówiąc nie wiem, czym te ścinki były spowodowane, aczkolwiek domyślam się, ponieważ na początku myślałem, że kurczę, może mapa lagowała czy coś, nie? Ale no potem sobie weszłem, tak nawet normalnie grałem, wszystko było ok, więc to nie była wina mapy. Prawdopodobnie coś w OBS-ie mam, przestawiło mi się na ten czas nagrywania tego odcinka, bo tam wcześniej trochę kombinowałem, więc to prawdopodobnie właśnie było przez to. No ale no, przepraszam, no tam małe ścinki były, zdarzały się, ale ogólnie tak to potem było dobrze, więc no już to nie powinno się zdarzyć. Niestety tak czasami też bywa. I kolejna sprawa, poczekajcie. Coś jeszcze miałem takiego ważnego poruszyć, tylko zapomniałem co, bo kurczę, dużo takich właśnie było spraw ważnych związanych właśnie z YouTube'em, ale no może mi się potem przypomni, to sobie tam ogarniemy. Ale dobra, może teraz trochę tu o naszej serii, słuchajcie, ponieważ na tej serii sobie gramy realnie, czyli na pieniążku sobie nie dodajemy i tak dalej, sobie tylko czasem gram, jak mam chwilę czasu właśnie poza tym jakimś nagrywaniem, czy tam w wolnej chwili. I ogólnie co się zmieniło? Zmieniło się to, że zakupiłem parę maszyn, tam między innymi kosiarkę jeszcze jedną chyba kupiłem, chyba ostatnio nie było, nie? Ostatnio była chyba tylko jedna, czy były dwie już? No nieważne. Trochę właśnie zwierzaki zainwestowałem, wywiozłem sporo na przykład jeszcze, słuchajcie, soi, zresztą nawet wam pokażę, tu powinien być przecież nawet cały rozpis dnia i proszę was bardzo, gdzieś tutaj na plusie powinno coś być. Halo? O, w piąteczek przychód ze zbiorów mamy dość ogarnięty, bo Proszę was bardzo, w środę sprzedawałem i potem jeszcze dzisiaj też wywiozłem jeszcze soję, jak się nie mylę, bo soja była po 3000, teraz sobie zobaczymy ceny. Gdzie jest soja? A, już teraz padła, ale... A nie, jeszcze była, no była po 3 z hakiem, więc soję wywiozłem całą z magazynu, jak widać. O, kukurydza patrzę, że jest nawet w miarę w cenie, trzeba by też kiedy pojechać wywieźć. I pszenica nawet też, kurczę, ale tu mam mało pszenicy, to się nie opłaca, ale kukurydzę jeszcze trzeba jedną wywiózł. Ale póki co i tak się pozbyłem już dużo właśnie z magazynu zbóż. To wywoziłem, bo trochę pieniędzy było mi potrzebne, żeby tutaj właśnie głównie tą uprawę, hodowlę krów ruszyć, więc trochę podziałałem w tym kierunku, ale już pełną parą krowy są, tylko słuchajcie, ile krów jeszcze mamy, mało na razie, ale proszę was bardzo, mamy 4 krowy. Bardzo mało krów mamy, przepraszam. Mamy mało krów, ale słuchajcie, nie no. Mamy teraz trochę hajsu, 80 tysięcy, więc na pewno jakoś tam sobie trochę, jak jeszcze uczyłem, to kupię od razu. Zresztą teraz chyba możemy kupić krowy, nie? Tylko byśmy musieli się tam przeteleportować. Ale to myślę, że potem to ogarnę sobie pod odcinkiem już. Więc tych krów trochę tam będę chciał na początek mieć. Póki co to potrzebuję też przygotować się na utrzymanie tych krów, bo już mi tam się kończy słoma, siano i tak dalej. Będę musiał kiszonkę jakąś z trawy porobić i tak dalej. Więc też na razie też nie chcę z tymi krowami szaleć. Ale sprzęty już mam tak naprawdę, więc sobie jakoś tam z tym tutaj poradzę. Ale na pewno będę musiał się przygotować właśnie tu pod względem słomy i tak dalej. Nie wiem, czemu to pszenica tak słabo nam sypie, bo była bryskana, wszystko jest na jednofazowe nawożenie nastawione, więc nie wiem, co to będzie. O Jezu. Jeszcze nie odsypiam urodziny Kazia. Bo ostatnio Kazio właśnie miał urodzinki, proszę was bardzo, odwiedziliśmy go tam właśnie z chłopakami na pełnej, więc działo się naprawdę, jak ktoś mojego snapa śledził, to niestety wiedział, co tam się działo. No, ja się dowiedziałem na drugi dzień, co tam się działo. <laughs> Jak zwykle. Więc powiem wam, że no jeszcze ciężko, trzeba do siebie jakoś tam dojść, ale w szkole byłem, tak, w szkole byłem. Dla tych, co by się czepiali, czy byłem w szkole, byłem w szkole, ale późniejszy, słuchajcie, czas zweryfikował bardzo poważne, proszę was bardzo, braki w pamięci, czy też w innych płynach, więc no tak to wyszło, ale może nie o tym mowa. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, jeszcze chciałem poruszyć tutaj jeden temat. Jaki temat chciałem poruszyć? A kierownicy, że czasami, wybaczcie, naprawdę na tej kierownicy jak nie gram jak teraz i tak dalej, ale po prostu nie chodzi o to, że jakby powiedzieć, nie lubię czy coś grać na kierownicy, bo bardzo mi się przyjemnie gra i fajnie, ale po prostu nie chce mi się, niestety, a halo, green screen, działaj. Nie chce mi się co chwilę jej podłączać i przełączać, ponieważ mam dosyć małe biurko i co chwilę muszę ją podłączać, to muszę wyciągnąć całą klawiaturę, wszystko na bok i tak dalej. A naprawdę jak nagrywam tylko odcinek, załóżmy, tylko wchodzę i nagrywam odcinek, tak? Czy ta 20-25 minut załóżmy, no naprawdę się nie opłaca mi tego ogarniać. I musicie mnie też zrozumieć. O, halo, halo, ktoś gnój wywozi. Błognik, przepraszam. Nie chcę mi się tego ogarniać zbytnio, no bo jest to uciążliwe dosyć, więc przepraszam was serdecznie za to. Ale jak są jakieś grube akcje albo coś, no to jak najbardziej podłączam, bo wtedy zawsze spoko, fajnie się gra, no ale no... Musicie mnie też zrozumieć. Kiedyś może jak się biurko zmieni, coś ten, to jak najbardziej będzie cały czas na kierownicy, bo przyjemnie się gra bardzo, ale uciążliwe jest to, że muszę co chwilę, kurczę, wyjmować klawiaturę i tak dalej i no trochę mnie to denerwuje, więc no moja wina, no co zrobić, ale taki jestem trochę lame i no i co zrobić, ale nie, kierownicę cały czas mam, trzymam i nie jest na sprzedanie póki co. Muszę się poratować, wybaczcie, bo naprawdę gardło mnie trochę tak, że tak to ujmę, suszy, delikatnie mówiąc. <laughs> Więc trzeba się poratować. Pa, 60 idzie, ja pierdzielę, kochany. Żebyś tam mogli zobaczyć. Dobra, bierzemy naszego kejsika. Kejsika z turem. A właśnie, może wam pójdę, jeszcze pokażę maszyny, które się zmieniły. Tu to było wszystko po staremu. Kawałek trochę to wystawało. Ale czy ja kupiłem coś? Chyba nie kupiłem w sumie takiego ostatniego odcinka. Tu były właśnie kosiarki. Ta kosiarka na przykład nie wiem, czy była. Może i była. Zgrabiarka, tu wszystko to. Przyczepa jest Tamengel. No tu mi tak trochę słoma ta słoma i siano trochę porozwalane, ale no tak to wyszło. Tylko ta rzoskwę na wodę. Oraz, kupiłem taki, słuchajcie, podgarniacz kołowy do kiszonki, żeby tutaj dbać o czystość i on sobie tu stoi pod dojczem podpięty, takie koło tutaj, proszę was bardzo. No ono się wiadomo kręci i podgarnia nam kiszonkę, więc takie coś innego chciałem, bo ta typowa taka szczotka już mi się... Słuchajcie, ty Deutsch, ty chodzisz? Nie. Już myślałem o to... Dobra, to case, nieważne. Hamuluj, mordo, halo. O, drzwi chciałem zamknąć, dobra. Lecimy sobie Deutschikiem z pronarką, Deutschikiem, boże, case'ikiem z pronarką. Powiem wam, że ogólnie spoko, spoko maszyna, jak najbardziej tu śmiga, do która jest tutaj wręcz idealny. Kolejne jakieś nabytki, które planuję teraz tutaj, to będzie coś prawdopodobnie z jeszcze większym ciągnikiem po prostu, bo jednak ten Deutz w tym pługu, to powiem wam, że no tak stęka, no bo to jednak 5 skip na te 100 chyba 20 konia, jak on ma, jak się nie mylę, no to jest trochę dużo i nie do końca on sobie z tym, no radzi po prostu. Ale wam pokażę, co chcę w zamian. Co chcę wziąć sobie w zamian. Mam też możliwość Deutscha właśnie wzięcia w zamian, ale jest on niestety słabszy, więc to taka możliwość to mi nie jest potrzebna. Ale szukamy coś tak do 150 koni powiedzmy.
Żeby sobie spokojnie z tym pługiem latało. I zobaczymy, co to będzie. Zaraz wam pokażę. Ale odpal się. N. Sypie się, dobra. Zaraz wam pokażę. Dość ciekawy ciągnik ostatnio właśnie też pobrałem. Proszę ja was bardzo. Ja sobie chciałem wziąć... O, my mamy tego Deutscha, a to jest ten, ale ten ma 113 koni, a jest no dużo droższy, więc <sniffs> nie jest nam potrzebny. Halo, gdzie on jest? O, ja chciałem tego Ursusa sobie wziąć na przykład. On ma 150 koni. Możemy go trochę podkręcić jeszcze, w sensie do ilu? No pewnie jakieś... Aha, do 180 koni możemy go podkręcić, więc w sumie spoko. No koła, no to wiadomo jakie tu chcemy. Kolorek, jakiś wzór. O, nawet mam jakiś Poland tutaj. Chciałbym zobaczyć aż, ale to sobie potem zobaczę, jak to w ogóle wygląda. I kurczę, właśnie ten Ursusem mnie korci, no bo ten Ursus kosztuje, słuchajcie, 82 tysiące, więc to nie jest jakoś dużo za te 150 koni, tak? 80 ewentualnie, jakbym go podkręcił, by tam około 100 wyszło. No bo kurczę, w tej cenie to mamy Maseja tylko Masej ma 105 koni, a jakbyśmy go chcieli wrąbać na te 130, no to to i tak nic nie daje, bo to jest to samo co Deutz. Ewentualnie John Deere 203 kuca, ale znowu 203 kuca to będzie za dużo, więc też nie ma co, więc zobaczymy. No, na tą chwilę ja bym sobie tego Ursusa w ogóle wziął, zobaczył, jak on wygląda w tej grze, jak to śmiga, bo dosyć ciekawie, więc myślę, że tam sobie go jakoś ogarniemy i zakupimy być może nawet w kolejnych odcinkach, jak on będzie się prezentował, bo małe pieniądze, a będzie po prostu moc, a potem będziemy w jakieś markowe ciągniki szli, na razie nie jest to jakoś nam to potrzebne. I myślałem, żeby Deutscha sprzedać w sumie też za to, no jednak już nam nie będzie tak to zbytnio potrzebny, ale zobaczymy, czy sprzedamy go, czy nie. No bo Holland na pewno zostanie, bo on to jest do właśnie oprysków nawozów, ma cienkie koła wąskie, więc on do tego jak najbardziej śmiga. Case ma znowu Stuhra, więc też zostanie, no bo na razie na potrzebny ciągnik z Stuhrem, chyba że Deutz zostanie, <clears throat> będzie po prostu chodził po budynkach i tam ogarniał właśnie w budynkach, czy tam paszowóz, czy właśnie tą podgarniaczkę tam do kiszonki. No zobaczymy. Jeszcze do końca o tym nie myślałem. Póki co kombajnu nie planuję zmieniać, bo to jest inwestycja zbyt duża. Ale jeżeli już, to właśnie będziemy szli albo w Rostselmasza, albo w Maseja. Kolejny kombajn. Zobaczymy. Na tą chwilę to powiem wam, że musi nam Dominator wystarczyć, bo no za duży wydatek. Nie mamy aż tyle pieniędzy, a jak to mówię właśnie, jak to gramy sobie realnie, to tak, żeby to miało ręce i nogi. Ja też nie chcę zaraz kupić jakichś największych maszyn, bo to by było bez sensu, bo tak naprawdę ta mapa nie jest aż taka wielka, więc... Ale mi ten green screen coś wkurza, jak się przychylę za bardzo, to mnie tutaj... O, jak siedzę tak, to mnie coś nie ten... No muszę poprawić potem. Bo ogólnie lampka mi spadła kiedyś na streamie, od tamtej pory jakoś dziwnie świeci, tak brrr, przerywa.
Nie wiem, co to się dzieje. Ale dobra ludzie, w tym odcinku to by było na tyle. W sumie przekazałem wam to, co musiałem, co chciałem, że wszystko było na bieżąco. I ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć!